Witam serdecznie, kochani. Na kanale Szepty Sarayu sprawdzimy sobie, o czym szepcze Wszechświat na miesiąc listopad dla poszczególnych znaków zodiaków. Tutaj będziemy mieli trygon ognia, czyli strzelca, lwa i barana. Przypominam, że czytanie jest kolektywne. Weźcie tylko to, co rezonuje z waszym, z waszą intuicją i z waszym serduchem i niech wam służy jak najlepiej. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do <clears throat> strzelca. Jeszcze tylko szybko chciałabym przypomnieć, że kontakt do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Energia ogólna dla strzelca na miesiąc listopad. Energia ogólna na miesiąc listopad dla strzelca. Dobrze. Praca. Co w pracy? Co w pracy? Co w pracy? Dom, relacje, rodzina, nieoczekiwane, które idzie do strzelca, strzelec w tym miesiącu i energia, rezultat tego miesiąca. Karta rady, karta rady i karta opiekuńcza dla Was na ten miesiąc. Karta opiekuńcza dla strzelców na listopad. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o energię ogólną, to mamy tutaj karty, które mówią, że z jakiegoś pożądania, co dla niektórych nastąpi jakaś stabilizacja u strzelców, tak? Mm, bardziej będzie skupianie się na tym, co daje poczucie bezpieczeństwa, co daje poczucie ugruntowania. Jest tutaj też taka energia, która mówi o tym, że coś może być po linii żeńskiej w waszym rodzie do uzdrowienia. Dlatego ta stabilizacja tutaj jest w jakimś stopniu ważna, tak? To ugruntowanie.
Może dlatego właśnie, że, że w linii kobiet coś się dzieje, wy mm, nie możecie złapać bezpieczeństwa w związkach, bądź też bezpieczeństwa w finansach, nie? Także trzeba by było tutaj na tą linię kobiet zwrócić uwagę. Oczywiście to nie jest dla wszystkich strzelców, tylko dla co niektórych. Strzelce w tym miesiącu również będą odpuszczać pewne rzeczy, które gdzieś tam już z nimi nie rezonują, które są niepewne, które właśnie nie dają poczucia tego bezpieczeństwa, tak? Także wedle tutaj energii ogólnej będzie to czas, gdy strzelce przede wszystkim postawią na poczucie bezpieczeństwa. W pracy widzimy tutaj spełnienie marzeń, jakieś blokady puszczają, coś co przeszkadzało idzie w niepamięć, tak? Dotychczas mogło być tak, że za bardzo zamartwialiście się tym, opinią innych, tym co przychodziło, może jakimiś tutaj dokumentami, pismami, ale i będzie to czas, kiedy wy zostawicie ten cięższy okres czasu i pójdziecie do przodu, tak? Co pozwoli wam pozbyć się tego, co faktycznie was blokuje i iść, moi drodzy, do przodu. Re- rodzina i relacje. Tutaj będzie stabilnie, mimo tego, że ktoś tam może działać, wy możecie czekać na kogoś, tak? Um, być może działania jakiegoś mężczyzny, bądź też jakiejś osoby tutaj w związkach, w relacjach międzyludzkich pozostawiają wiele do życzenia, ale czekacie na ten lepszy moment, być może daliście tutaj szansę i mm, wszystko póki co jest zatrzymane, jest... Ta sytuacja ogólnie się nie zmienia, ale wy gdzieś tam trzymacie tą rękę na pulsie, tak? Niektóre strzelce mogły tutaj mieć do czynienia z jakimś romansistą, mężczyzną, który gdzieś tam bardzo zabiegał o ich względy, miał bardzo, bardzo mu się podobaliście fizycznie przede wszystkim, ale postanawiacie jednak postawić na to, co, co macie w życiu pewne i nie komplikować sobie, moi drodzy, życia. Co nieoczekiwane? Nieoczekiwanie tutaj idzie jakaś akcja. Coś, co pozwoli zakończyć ostatecznie to, co nie było dla was. Ruszyć do przodu em, z takim pełnym powerem. Jest tutaj mnóstwo komunikacji, mnóstwo działania, także mm, działanie tej, tej, tej osoby, to, czego wy się nie spodziewacie, doprowadzi do tego, że wy ruszycie z miejsca, tak? Że wy się odrodzicie. Także nie ma tego złego, moi drodzy, co by na dobre nie wyszło. Miejcie na to uwagę. Wy w tym miesiącu musicie nauczyć się odpuszczać i musicie nauczyć się odchodzić w tym kierunku, który daje wam właśnie to poczucie bezpieczeństwa, poczucie spełnienia i patrzenie takie z nadzieją na to, co, co przychodzi. Coś może się zadziać tutaj w okolicy pełni księżyca, także bądźcie, moi drodzy, gotowi, żeby odpuszczać to, co już wam po prostu nie leży. Zadanie tego miesiąca, wynik tego miesiąca, wy mimo tego, że gdzieś tam obserwujecie, przymykacie oczy na pewne rzeczy, w tym miesiącu osiągacie równowagę, harmonię. Uda wam się tutaj różne rzeczy pogodzić ze sobą i wyjść na tak zwaną prostą, moi drodzy. Nie dacie się również prowokować w różne dziwne akcje, sytuacje. Zharmonizowanie, zharmonizowanie życia na wszystkich poziomach em, będzie osiągnięte. Karta rady. Mamy również tutaj piorun, tak? Także w tym, co się dzieje, kochani, zachowajcie spokój. Tak jak mówię, tutaj ym, coś się musi zawalić, że, żebyście wy ruszyli do przodu, żebyście wy ym, się podnieśli, abyście wy się odrodzili, zostawiając to, co już wam nie służy, moi drodzy. Karta opiekuńcza dla was to są zamierzenia. Ja ją tylko tutaj przykryję, bo jest półnaga dziewczyna. Skoncentruj swoją uwagę, energię. Silna wola to zdumiewająca moc. Także kochani, jeżeli powiecie A, musicie powiedzieć B. Ym, mimo tego, że, że tutaj jest chęć zatrzymania w niektórych relacjach, w niektórych znajomościach, ym, obserwacji, tak? Mimo tego, że jakieś działania kogoś były nie takie, to wy już jest, podjęliście pewien krok, że na coś się nie zgadzacie, aby postawić granice, tak? Także działajcie konsekwentnie wedle tego, co, co tutaj sobie postanowiliście. Dobrze, moi drodzy, niech się darzy tym naszym strzelcom, a my zapraszamy lwa. Witam serdecznie wszystkie lwy. Energia ogólna dla Was. Energia ogólna dla Was. Znowuż kotwica. U, ale mamy karmę, moi drodzy. Co w pracy? Co w pracy, w finansach, w budżecie. Dom, relacje, dom, relacje. Nieoczekiwane, które idzie do lwa.
Lew w tym miesiącu, zadanie lwa w tym miesiącu, wynik, rezultat tego miesiąca, karta rady, karta rady dla lwa, karta opiekuńcza. Dobrze, moje drogie lwy. Mamy tutaj, jak to u lwa bywa, postawienie na stabilizację, tak, podejmowanie decyzji karmicznych, to, co zdechło, musi po prostu odejść, tak, żeby nastała era zupełnie czegoś nowego, która da więcej pewności i więcej stabilizacji. To, co jest niepewne, to zostawiacie za sobą, niech to się tam rozwija w, z daleka od Was, wy nie chcecie mieć z tym nic wspólnego. Jest podejmowanie decyzji, zakańczanie tego, co już z Wami nie, nie rezonuje, co Wam szkodzi, co nie jest dla Was, gdzie nawet zamykanie takiej relacje, relacji bądź też sytuacji z ludźmi, ponieważ zaczęliście się gdzieś tam rozjeżdżać, a trzeba iść dalej. Jeżeli chodzi tutaj o pracę, to mi takie coś przyszło, że może być też sytuacja, gdzie uda Wam się zatrzymać w tych kwestiach finansowych, stabilizacyjnych coś, co, myślę, gdzie by, co myśleliście, że jest już zakończone, nie? Gdzie być może działalność miała jakiś kryzys i, myśl, i była no taką, nie rozwijała się, było coś zatrzymane, nie przynosiło dochodów. Myśleliście już o zamknięciu i to może udać Wam się uratować w tym miesiącu. Możecie zobaczyć światełko w tunelu. Tym bardziej, że tutaj mamy to nieoczekiwane, nie? Że to światełko w tunelu tutaj będzie znalezione przez lwa. Także taka energia ogólna. Co w pracy, w finansach? Tutaj mamy odpoczynek, mamy ym, stabilną sytuację. Lwy muszą jedyne co uważać na infekcje, ponieważ może tutaj przyjść jakaś choroba, która y, spowoduje, że będzie przerwa.
Tak myślę, myślę i lwy, które mają dzieci, to też przerwa ta może wynikać z jakichś problemów właśnie z, z dziećmi, nie? Także ta kreacja, ta wasza moc spełniania się bądź też wykazywania się w pracy może zostać chwilowo wstrzymana. Z drugiej strony też lwy mogą chcieć spełnić marzenie dziecka i tutaj będzie bardzo duży fokus na to, aby zdobyć na to pieniądze, tak, żeby tutaj odnieść sukces w tym. Także gdzieś możecie oszczędzać, żeby mieć na to, aby spełnić to, to, tą właśnie zachciankę, bądź też życzenie, marzenie waszego potomka. Co jeszcze, moi drodzy? Niektóre lwy, szczególnie te, które prowadzą własną działalność, bądź też próbują um, upłynnić, sfin-, um, zmonetyzować, nie wiem, jakąś pasję, hobby, coś, z czym wy się interesujecie, czym się zajmujecie. Um, może tutaj dojść do takiej sytuacji, że wy postanawiacie jednak y, zatrzymać to, co daje wam poczucie bezpieczeństwa i stabilny przychód, nie? Także jest tutaj taka decyzja, ponieważ wy tak jakbyście mieli świadomość, że to nie jest jeszcze ten taki czas, żeby postawić wszystko na jedną kartę, tak? Także tyle odnośnie finansów i tutaj yy, pracy. Relacje. Relacje w małżeństwach. Dobrze, nie widzę za dużych zmian. Jest oczekiwanie na, na jakieś tutaj mm, pieniądze, na jakieś wsparcie, na jakąś pomoc, na jakieś miłe spędzenie chwili, które z, y, zharmonizują, które wprowadzą y, równowagę do waszych relacji, do waszych związków. Jeżeli chodzi tutaj o samotne lwy, to jest to czas przede wszystkim na rozwój osobisty i wyrównanie tej własnej energii, tej, tej miłości własnej, tak? Ponieważ Możecie mieć świadomość, że wszystkie kłopoty, które są w waszych relacjach, wynikają z tego, że jest nierównowaga dawania i brania, która wynika z czegoś. I, i wy tutaj będziecie um, kłaść bardzo duży fokus na rozwój. Oczywiście osoby, które są w związkach, również mogą to robić, tak? Żeby wejść na wyższy level w tym związku, do, żeby doprowadzić do większego komfortu, do większej więzi z partnerem, do budowania czegoś naprawdę fantastycznego. Co nieoczekiwanego idzie do lwa? Jest tutaj znalezienie, szukanie jakiegoś rozwiązania. Mogą być to sprawy sądowe, gdzie coś tam się zakończyło, coś, co niosło bardzo duży ciężar, takie skupienie się na przeszłości i szukanie rozwiązania, żeby móc zacząć od nowa. Może tutaj być też taka izolacja, żeby nikt wam w głowie nie mącił, ponieważ chcecie to wszystko sobie dobrze poukładać, żeby dobrze to rozwiązać z korzyścią dla siebie, żeby zostawić ten etap, który gdzieś tam wam ciążył i już wam nie leżał. Wy w tym miesiącu musicie nauczyć się, żeby nie mówić wszystkiego, żeby nie wszystko uzewnętrzniać, żeby panować nad sobą. Im ludzie mniej wiedzą, tym lepiej śpią, w szczególności jeżeli to tyczy się miłości, em, radości w danych chwilach, tak? Bo możecie, moi drodzy, powiedzieć za dużo, a po co wam to? Jeżeli coś zakańczacie, to nie mieszacie to w to swoje, to nie mieszacie tego w swoje plany gdzieś tam, które macie w przyszłości, bądź też co nowego zaczynacie, nie? Także zostawcie to dla siebie, nie wszystko musicie uzewnętrzniać, nie o wszystkim musicie mówić, żeby tam dopiec, czy też tą śrubę komuś wkręcić. Karta opiek- karta rady dla Was jest to uważność. Skupcie się przede wszystkim na sobie, na wewnętrznym dziecku i tutaj też ta karta mówi o tym, że nie wszystko musi być uzewnętrznione, ponieważ sami możecie narazić się na jakieś konsekwencje bądź też nieprzyjemności, moi drodzy. Skupcie się w stu procentach na, na sobie, na sobie, miejcie uważność na siebie.
I karta opiekuńcza dla Was, szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest dla Ciebie właściwie. Właściwe. Wszystkiego dobrego, drogie lwy, niech Wam się darzy jak najlepiej. I miłego listopada Wam życzę, a my zapraszamy barany. Witam serdecznie wszystkie barany. Zobaczymy energię ogólną dla Was. Koniczyna. Wiadomości idą do baranów. Finanse, praca, finanse, praca. Finanse, praca. Dom, relacje, dom, relacje. Nieoczekiwane, które idzie do baranów. Barany w tym miesiącu. Zadanie wasze. Wynik, rezultat tego miesiąca. Karta rady dla Was. Karta opiekuńcza. Dobrze, drogie barany, macie dosyć ciężką energię, ale energia ogólna jest w miarę, ponieważ idą do Was bardzo dobre wiadomości odnośnie jakichś inwestycji, odnośnie jakichś pieniędzy. Coś tutaj do Was nadchodzi, co mm, będzie takim szczęśliwym trafem. Mogą być to również jakieś dokumenty odnośnie jakichś finansów, decyzje odnośnie finansów, tak? Taki szczęśliwy traf w finansach. I może, możecie nawet wygrać gdzieś tam w totka, tak? Jeżeli gracie. Także jak najbardziej. Bo szczęście będzie Wam w tym miesiącu, moi drodzy, sprzyjać. Ehm, może tutaj przyjść jakaś wiadomość odnośnie, y, związana z jakimś mężczyzną, e, odnośnie jego spraw stabilizacyjnych, tak? Czy to chodzi o stały związek, czy to chodzi tutaj o jakąś pracę, o finanse. Także coś w tej kwestii tutaj idzie.
Barany, ym, kwestie zawodowe i praca. Uważajcie, moi drodzy, ponieważ tutaj y, ktoś będzie chciał was przechytrzyć. Jest jakaś nowa droga. Coś tutaj będzie się działo. Komuś nie będzie pasowało. Powiem tak, wy będziecie musieli w tym miesiącu w pracy, w finansach wykazać się bardzo e, dużym sprytem, ponieważ przy mężczyźnie mam tutaj nową drogę, która e, gdzieś tam doprowadzi w przyszłości do szczęścia, do spełnienia, e, do bardzo dobrych pieniędzy, do mm, bardzo dobrego takiego mm, ustatkowania swojego życia, tak? Także spryt, jakim wy się wykażecie w tym miesiącu, będzie, zapoczątkuje coś dla was znacznie lepszego niż jest teraz. Tak jak wy byście tutaj nawet mieli taką, jakby wisiał nad wami taki awans. Taki awans, no awans jakby wisi-, wisiał nad, nad wami, tak? Także coś tutaj będzie fajnego się działo, co w przyszłości pozwoli wam wejść wyżej. I tylko takie ostrzeżenie, nie ufajcie wszystkim w swoim otoczeniu. Dom i relacje, moi drodzy, tutaj możecie myśleć, że znaleźliście się w sytuacji bez wyjścia. Tylko to wasze myślenie jest związane z tym, że wy po prostu boicie się zmian, ponieważ boicie się zostawić to, do czego jesteście przyzwyczajeni, to jak macie poukładaną tą codzienność w domu, tak? Także rozwiązanie jest, tylko wy się boicie zrobić ten krok, żeby wyjść z tego swojego więzienia mentalnego, z tych swoich przekonań, z tych swoich programów. Tutaj odnosi się to w współpracy, stoicie na jakimś rozdrożu, tak? Odnośnie em, jakiejś osoby, która gdzieś tam wychodzi do was z, jak, z jakąś propozycją. Co do niektórych partner może chcieć gdzieś tam wyjechać, bądź też zmienić pracę i tutaj jest to rozdroże, nie? Że wy tak nie do końca chcecie, żeby cokolwiek się zmieniło, bo jest dobrze, mimo tego, że partnera gdzieś tam może ciągnąć w innym kierunku.
A być może to baran czuje się uwiązany poprzez um, monotonię, stabilizację i brak możliwości rozwoju, czego bardzo mocno e, pragnie. Także w relacjach, w związkach takie energie, gdzie wy czujecie się po prostu jak w więzieniu, nie widzicie póki co wyjścia z tej sytuacji, ponieważ boicie się zmian. Zmiany, kochani, są dobre, bo pozwalają na nowe doświadczenia, na pójście do przodu, tak? Dokładnie. Wy tak jakbyście sami sobie, moi drodzy, robili to piekiełko przez jakieś czarnowictwo em, i przez wkręcanie sobie, nie? Pewnych rzeczy. Także, moi drodzy, zastanówcie się, przeanalizujcie, wyjdźcie z tego własnego więzienia mentalnego, z tej klatki, em, porozmawiajcie, jeżeli macie partnera, to porozmawiajcie z partnerem. Jeżeli nie macie tego partnera, to zdecydujcie się i nie bójcie się, nie bójcie się, moi drodzy, iść do przodu, zmieniać, doświadczać um, i wychodzić z tej klatki, jaką sobie zbudowaliście. Co nieoczekiwanego idzie? Gdzieś będziecie musieli, kochani, postawić granice, obronić um, jakichś swoich racji, jakichś swoich przekonań. Um, kobiety w szczególności będą tutaj się odcinać, będą myśleć zdroworozsądkowo odnośnie zmian przy rodzinie. Mogą nawet być jak takie lwice, tak broniące tego swojego stada, tych swoich dzieci, ponieważ boją, to jest to, ktoś tutaj boi się zmian i będzie stawiał granice. Tylko trzeba się zastanowić, czy faktycznie te zmiany będą takie złe i czy one faktycznie em, na tyle zmienią wasze życie, że to będzie dla was szkodliwe. Bo ja raczej widzę, że to jest jakieś takie czarnowictwo, że wy tutaj wprowadzacie jakiś autosabotaż. Także trzeba to, moi drodzy, przeanalizować. Um, barany w tym miesiącu jest walka o stabilizację, walka o dom, walka o sielankę rodzinną. Jest tutaj taka obawa, że ktoś nie podoła, że jest nie, nie, niedojrzały, niedoświadczony.
Że niby ma wielkie plany, a będzie mało robił i będzie jak zawsze. Także być może z tego wynikają te blokady, że wy nie chcecie dać szansy czemuś, ponieważ może macie takie przekonanie, że będzie jak zawsze, nie? I kończycie ten miesiąc, rezultat tego miesiąca, wynik tego miesiąca jest ciężar. Bierzecie na siebie za dużo, byle ratować tą sytuację i nie pozwalacie komuś się wykazać, moi drodzy. Karta opiekuńcza. Karta opiekuńcza dla Was. Ufność. Czyli, przepraszam, to nie jest karta opiekuńcza, to jest karta rady ufność. Zaufaj temu, co się dzieje. Nie blokuj. Nie blokuj rozwoju sytuacji. Bo rób po prostu swoje. Karta opiekuńcza, oczyszczanie. Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Jeśli wzbudzają twoje wątpliwości, po prostu je wyrzuć. Także wy, moi drodzy, będziecie musieli przede wszystkim oczyścić atmosferę, pomyśleć, wyrzucić to, te, to więzienie mentalne, które sami sobie stwarzacie, to, że przez to bierzecie na siebie za dużo i dźwigacie na sobie za dużo, tak? Ym, trzeba by było oczyścić atmosferę, żeby była lekka, żebyście mogli płynąć. Jeżeli macie partnera, to żeby wasz partner też mógł płynąć, a nie takie wieczne dźwiganie pewnych osób, pewnych sytuacji, które w sumie do niczego nie prowadzą. Także wszystkiego dobrego, moi drodzy. Niech wam się darzy jak najlepiej. Cudownego listopada wam życzę.